Witam was z tej strony Horrorowsky. A dzisiaj zagramy sobie w Baldi Basics Plus Game. Dlaczego?
Oh, hi.
Idź sobie.
Let's play hide and
On wszystko słyszy, dlatego to jest z czasem kuki. Ale nie, pierwszy, po pierwszy poziom to będzie nic, bo nie ma tych maszyn upośledzonych. Tutaj można se zlutować wszystko. Shitty. O, on idzie. Idź, idź, idź. On to też słyszy, trzeba pamiętać.
You've reached your limit on talking.
Looking in other people's lockers in the hall. Fifteen seconds.
Póki.
Detention for you. Don't make me do this again.
O, już wiem, z kim mamy tu do czynienia. Nie no, nawet szafek nie można zlutować. Co to jest za stupid school? Get out, bro. Blisko jest. Nie, niebezpiecznie blisko. Tam coś było, ale nawet nie ma czasu, żeby to zlutować. O, mam czas, żeby to zlutować. Póki. Póki. Jeszcze sweep, sweep, sweep. Ja nic nie robię jakby. Ja tu byłem. O nie. A dobra, to tylko to. Tu mam ucieczkę. Uj, uj, uj. O, fuck. Dobra, tam mnie nie było. Trzeba patrzeć po prostu na mapę i tyle. Jest ostatni pokój do zlutowania. He is fucking speed. He is speed.
On jest szybki. Ale dobra, ucie- uciekłem przez całą szkołę. No. Dobra, na chwilę stop, drodzy widzowie, jak już oglądacie, to pamiętajcie, żeby zostawić suba na kanałach ekipy u Damianowskiego, Rojko, Delvego. No i oczywiście u mnie na pewno to poprawi staty kanału, a ja was już zostawiam i miłego oglądania do końca. Co to robi? Hmm, tylko ja mam jeszcze jedno miejsce, to tu sobie sodę schowam. Empty stinker slot. Ale co to robi? To jest dziwne. Jest taki se pokój, a tu jest ten sklep.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
czterysta pięćdziesiąt. Three random trinkets. Glow stick jest za tysiaka.
I love those.
Jest!
Try again when you have more you thought points. You can't afford that.
Idź pan. Mapa za pięćset.
Thank you for shopping.
Idź pan. Trzeba zarobić. Tylko że to będzie coraz trudniejsze. You suck. cztery, jeden, zero, cztery. Kurde, on dalej liczy. Kuki. dziewięć dodać zero, dziewięć. No tylko, że już trochę kuki. Książka. Dwa notebooki. Może być gorzej zawsze. O, fuck. Nie wejdziesz mi tu, prawda?
Mam tylko jedne nożyczki, dlatego się trochę cykam, bo... Yy, siedem, osiem, pięć, dwa, where is dwa? Tu jest dwa. Mam cię gdzieś, wiem, że do ciebie jest dodatkowy hajs, ale... trzy, jeden, trzy, zero. Jest zero. Nie siedem, nie trzy. zero. Kuki bym był. Mi tu, ty mi tu nie przyjdziesz. Buli! O! Mam pięć minut na ucieczkę. Czas tyka. On mówi prawdę. Ja wiem, skąd on mi wyjdzie. Może mi pomóc, tylko że przede mną jest... No nie. Woda. Biega. To jest kuki. Fajnie, że nic zrobić nie można, ale... <laughs> Nie no, to jest... Hmm. Uspokoiło, uspokoiło to się. Ja potrzebuję jeszcze dwóch zeszytów, a jestem daleko.
Idź sobie. Ja, ja, ja zasad nie łamię. Jestem dobrym uczniem. Teraz osiem plus jeden. dziewięć. Fuck. Fuck. Dziękuję, że tego nie słyszysz. A już słyszysz. On mnie zbije zaraz.
Whoa! Gravity is going crazy! Surely my newest invention must have been a grand success! Congratulations! You found all seven notebooks!
Fifteen seconds.
Now all you need to do is find a way out before I catch you!
When will you learn? Give me something great.
Kuki jestem. Nic nie mogłem zrobić. No trudno się mówi. Mam jeszcze dwa życia. Tu.
Sweep, sweep, sweep!
Mnie chyba nawet teraz nie słyszy. No fuck. O fuck.
Looks like the leak's leaking again.
A czyli muszę iść tam. Jest! Aha. W jakiejś klasie się obudziłem. To w takiej klasie, która jest mi nawet niepotrzebna. O, o, ból, ból, ból. Dobra, w dobrym miejscu się obudziłem.
Congratulations, you found all seven notebooks. Now all you need to do is...
Jako, jaki to był, jakie to było szczęście, drodzy widzowie! Jakie to było szczęście! Mogłem się trafić wszędzie. Się trafiłem akurat tam. To była fart. To był fart. I to jeszcze mi nie zamknął tego wyjścia. To był fart. Trinkety mi się... A wyzerowały się, dobra. Czyli to zawsze jest inne.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Czym jest ten przedmiot? No w sumie mam napisane. trzy, siedem, trzy.
That can come in handy. That can come in handy.
Fajna mecha- fajną mechanikę nawet dodali.
I'll take care of it. Say hi to Baldi for me.
Safe and cute on this way. A mam tylko dwa życia. Trzy! Dobra.
What fun!
Shut up. Muszę się odnaleźć w nowym miejscu. To będzie troszkę dupa. Ale z, z, może się uda. Trzeba wierzyć w siebie. Takie coś mi daje zeszyt. Dziwne. Zmienili tą grę i to koszmarnie. Znaczy nie jest źle, ale... O, fuck.
Tu już są te drzwi z FNAFa. Nie no, pan Refleks mnie chce bić. Ja nie widzę klas. Jest jakaś klas. Nie, to nie klas. O, prąd! Nie wiem, czym jesteś, ale wymienię cię za nożyczki. cztery plus cztery, osiem. Stać mnie było na drzwi! Ta szkoła jest jakaś opętana, ona mi czerpie opłaty za drzwi. To już dziewięć notebooks. Shit, shit. Jabłko. Tej zeszyt. Na długo go zestunowało. Czyli to jest fuck level. Dobra. Nie, to, to jest niepotrzebne mi w sumie teraz, bo nic nie zarobiłem. Zmarnowałem życie na nowe mechaniki. Dobra, pójdę w tą... A to jest kabel prowadzący do zasilania. Dobra. Dziwne. Ale ja chyba wiem, jak to działa, że tyle balonów przebić, jaki wynik. Mikstura, nie no. <gasps> Eliksir niewidzialności. The fuck? What the fuck, this game? Principal. To jest dziwne. No.
To się tak powinno robić. Tylko, że tu coś chodziło. Nie słyszy tego. Jestem bezpieczny. Ja to wykorzystam, jak jestem bezpieczny. Stołówka, miejsce zgonu. Idź stąd naprawdę. pięć jeden zero, no pięć. Nie.
Looks like the leak's leaking again. Watch out for the
Shit. Jeszcze wywaliłem gdzieś prąd. Debil się poślizgnął. Jeszcze go stunuję. O, do widzenia. Łuki. O. To mnie chce przystać, ale... Weź i to coś. A, trudno. Kurde. Refleks to mam dobry. A to jest prąd wyłączony.
Give me something great. I'll take that. It's mine now.
To se weź. Nie no, wyłączyłem prąd teraz. Fuck. Nie bij mnie. Tylko trzy not- notebooki mam. To nie jest dużo, uwierz mi.
Uh-oh. Looks like my fog machine is malfunctioning again. I can barely see anything.
To działa bez prądu. Daj, szybko!
Nie. Kuki jestem. Fuck off. Używam eliksiru niewidzialności, a on mnie zabija. No, z- zarąbisty poziom. Przewalę grę. To jest?
What fun!
You fuck. I really hate you.
Ten.
Idź sobie, Baldi. I hate you. A to to jest chyba bardziej niż on irytujące. Pięć. Dobra, czyli prąd muszę, moim zadaniem jest włączenie prądu, bo prądu nie ma. W kilku klasach. You fuck. Nie, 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 nie. Chcą jeszcze ode mnie pieniądze żebrać, oj satana. Kuki. Dziewięć zeszytów, o, droga jednoliniowa. I nie, gościu.
Gravity is going crazy. Surely my newest invention must have been a grand success.
Już się jakoś tam dostać. Dobra, widzę. Uruchom. O, fuck.
Daj zeszyt. Dobra, on musi... No właśnie. Głupek. Stupid. Stupid. Że on jest szybszy. Byłem blisko zgonu. Get out! Co za idiota. To się dla mnie źle skończy. Fuck. Chcę go zestunować? No i nie mogłem nic zrobić. Dobra, widzowie, to by było na tyle, bo przewaliłem. No trudno. Może następnym razem pójdzie mi lepiej, chociaż miałem małego farta. To trzeba mi przyznać. Dobra, z tej strony Horrorowsky, ja was żegnam. No i cześć.